Dobra.
Chyba będziesz musiał mi pomóc.
Chyba to ja ci będę musiał dać zakaz samodzielności.
Co?
No. Dawaj.
Musisz mi daj rękę ten, o.
Na bank, no.
Czekaj. Moment. Jestem.
I tym właśnie się okazuje miłość, a kobiety pokazują swoją wyższość nad facetami. Patrzcie, sieć rybacka. Ciekawe, czy ktoś tu ją po prostu suszy, czy została wyrzucona przez ocean tutaj. Dwie teorie mogą być poprawne, aczkolwiek ta druga może być nieco gorsza, dlatego że zanim ocean to wyrzucił na brzeg, to coś pewnie mogło się w to zaplątać i niestety umrzeć, ale nie mnie to oceniać, nie wiem jak było. O, idziemy tam. Kochanie, co ty na to? Idziemy?
Gdzie?
Na głazy te płaskie tu. Jesteśmy pod latarnią, zobaczcie, doszliśmy do terenu latarni. Chodź, kochanie, bo cię nie widać. O, no zrobimy zdjęcie. Tam usiądziemy na głazach.
Co?
Tam na głazach usiądziemy. Zobaczcie, ładna latarnia.
Ale...
A tam mamy klify. O, na których byliśmy wczoraj. I mnie bardzo bolą nogi. Jest jabłka.
Śniadanko. Drugie. Z takim widokiem.
Na Amerykę.
Idziemy?
No wiem.
Dobra. Chcę. Słyszysz? Duży musimy przejść.
Tu. No tak. Kamilka wybrała drogę, no nie? Mówiłem, z lewej strony do prawej. Nie. Z prawej do lewej. I teraz co? Się okazało, że musimy skakać przez taki murek.
No, wielki problem.
Żaden problem. Ale jednak musimy. Mamy na szczęście schodki. O! I tu mamy schodki. I jest spoko.
Czyli jednak wszyscy chodzą tędy.
Nieprawda? Bo tu jest też coś podstawione.
No, czyli co? Zwracasz mi honor?
Dobra, chodź.
A jak oni weszli?
Tu pewnie ten gościu jest latarnikiem. Chodź, kochanie, bo nie ma czasu.
Ale tu są jacyś zwiedzacze.
Którzy zapłacili.
To może można wejść.
No, jak zapłacisz.
A gdzie to jest tak napisane? No, admita.
No i co ci to da, że i co? Dotkniesz latarni? Chodź, bo tu są ludzie.
A to jest
My nie lubimy ludzi.
Fajna droga, to jest
Co?
droga.
No. Prosta jak autostrada w Niemczech. Bardzo ładnie.
Sobie tu zostawiają.
Zobaczymy. Bo to wygląda na śmieci.
No, to jest taki chyba przypadkowy śmieci.
A, może. Ale ty, lina. Lina całkiem spoko. W Castoramie za tyle liny trzeba ze 300 wydać. A tu leży sobie za darmo i nikt jej nie chce. Doszliśmy do wniosku, że hasłem przewodnim wycieczki jest słowo masakra. Pojawiło się już z milion razy maki.
No.
Idź zerwij maka. Maki. Ładnie. Pojawiło się słowo masakra już milion razy. Co nam oczywiście nie przeszkadza, bo jest to określenie tego, co my tu widzimy i czujemy. Czujemy zmęczenie? To zawsze masakryczne. <laughs> Są widoki? Też masakryczne.
Chociaż bym polemizowała, bo ja nie wiem, czy częściej na przykład wczoraj na klifach nie użyłeś słowa kurwa.
Nieprawda. Użyłem masakra. Bo częściej mi się podobało <laughs> niż byłem zły.
Ała, ale mnie bolą nogi. Jest. Masakra. <laughs> No, tak. Najważniejsze jest to, że się widzi u siebie jakiś błąd.
Jaki to błąd?
Choć uważam, że to nie jest błąd.
Każdy ma takie swoje słówka.
Tak. Miejmy swoje słowa. Bądźmy chociaż w małym stopniu oryginalni. Nie kserujmy, nie kopiujmy. Choć ciężko nie kserować i nie kopiować wycieczek nagrywanych z kijaszka. Patrząc choćby przez pryzmat pana Fazowskiego. Pozdrawiam. Bądź Mańkowskiego, którego też pozdrawiam. Idziemy czerwonym szlakiem, który prowadzi dookoła wyspy. Aczkolwiek wystartowaliśmy dopiero w połowie tego szlaku, bo całej wyspy się obejść nie da w tak krótki czas. Pogoda jest taka, że już w koszulce jest mi gorąco nawet. Gdzie są te deszcze, które w Irlandii zawsze są? Czuję się, jakbym był gdzieś nad Morzem Śródziemnym, a nie Irlandii. W ogóle gdzieś tam na północy. Dobra. Doszliśmy w końcu. Chodź, kochanie, bo ludzie idą. Powtarzać się nie będziemy, że ich nie lubimy. Ale chciałbym być tu sam. Wejdziemy do środka. Chodź, bądźmy oryginalni i wejdziemy do środka. Popatrzcie. Zaraz może będzie jakiś znak, z którego roku to jest, co wam zaraz pokażemy.
Myślę, że nie jesteśmy jedynymi ludźmi, którzy wejdą do środka. Maria, Leo.
A jeżeli nic nie będziemy wiedzieć o nim, to dopowiem później, na przykład w domu. Zobaczcie. Wow. Kiedyś się rozbił. Duży. I zdążył calutki w 100% zardzewieć. Chodź, zobaczymy.
Nie, tam jest bezpiecznie, nie znajdzie.
Proszę. Zobaczymy, obejdziemy dookoła i wejdziemy do środka. Pewnie nikt tego nie zrobił i myślę, że jest to nawet trochę zakazane, bo jednak
Nie. Tam myślę, że wchodzą tam turyści.
rdza jest rdzą i można sobie coś zrobić.
Myślę, że tak samo niebezpieczne jest tutaj chodzenie jakby pod tym statkiem.
Ty, no, ale zobaczcie. Jakby to się tak trochę przewróciło. A jest to kawał żelastwa.
To mogłoby być coś nie halo. Zobaczcie, kawał żeliwa. Pewnie w Wałbrzychu by się ktoś ucieszył, że takie coś się rozbiło, bo by pocięli i by zarobili.
Budzie.
O. Oczywiście, jak wszędzie na całym świecie, trzeba zniszczyć coś grafami. Jakimiś głupimi grafami. Nie mam nic do graffiti, ale uważam, że na takich miejscach nie. Chodź, idziemy do środka.
Tędy wchodzimy?
No. Wejdziemy wszędzie, gdzie można.
Ja bym chciała tam wejść tamtym wejściem.
Ho. Wejdziemy wszędzie, gdzie można. Znaczy, gdzie jest miejsce na wejście. Pewnie nigdzie nie można. Ale ładnie.
To jest drewniane?
Co? No, tak jakby trochę drewna jeszcze było.
Wow. Pomyśl sobie, jakie to drewno musi być porządne, że ten statek wygląda tak, a to drewno jeszcze tutaj jest.
No. Patrzcie, jakie zgliszcza.
Super.
Idziemy dalej. Zobaczyć. Bo to nie ma żartów. Bo mnie boli kolano.
Patrz, tam są u góry.
O, super. To my też idziemy na górę. Będę jak Jack Sparrow. Albo kapitan Morgan.
Robimy Titanica?
O, zrobimy Titanica, ale dziób jest tam. To nie zrobimy Titanica.
No, to zrobimy takiego
Tylnego Titanica zrobimy, ty.
od tyłu. Titanica.
Zrobimy Titanica od tyłu. Najpierw wyłowiliśmy go z wody,
Patrz, tutaj za...
a później zrobimy rejs. No chodź, chyba tędy oni wchodzili.
Nie.
No inaczej się nie da, ho.
Z tamtej strony.
Chyba że są schody. Dobra, idziemy zobaczyć.
Z tamtej strony jest wystarczy wejść.
No to idź.
Gdzie?
Z drugiej mańki.
A, tyłem chciałam zrobić na
Będzie dobrze.
Eksplorujemy. I znikła wiedźma.
Odpływam jak Aria.
No, Aria odpłynęła. Tylko że ona odpłynęła z Belfastu, a my...
Tutaj.
Ła! Dobra. Jesteśmy?
Nagrywasz?
Tak. Dzień dobry. Jak się czujesz? Jako żona kapitana?
Czekaj.
Tu? Ocipiałaś. Dobra.
Chyba będziesz musiał mi pomóc.
Chyba to ja ci będę musiał dać zakaz samodzielności.
Co?
No. Dawaj.
Musisz mi tutaj rękę. O.
Na bark, no.
Czekaj. Moment. Jestem.
I tym właśnie się okazuje miłość, a kobiety pokazują swoją wyższość nad facetami.
Uuu. Jakbym miała takie długie nogi jak ty, to bym cię potrzebowała.
Jakkolwiek to nazwać.
Gdzie jesteś? A.
Guslik!
Wychodź. Uuu, się wystraszyłam, że do tyłu lecisz.
Dobra, jesteśmy na statku. Za 5 minut odpływamy.
Co?
Zrobimy jeszcze tu.
A chodź, zrobimy to. To jest zdjęcie czy filmik?
Co?
Co robisz?
Właśnie. Przed chwilą byliśmy na dole, a teraz jesteśmy u góry, na górnym pokładzie. Jakiemuś kapitanowi się pewnie przyspało i wydupcył w skałki
Wiesz, co bym zrobiła?
i zawisł. Co byś zrobiła?
Zatrzymaj filmik, jakbyś mógł.
Pokład zobaczyliśmy i uciekamy, bo przyszło za dużo ludzi.
No
Przyjechały dwie bryczki, trzy bryczki. O, czwarta dojechała i traktor z wagonem ludzi.
chyba jednak zmienimy tytuł twojego kanału.
Tak.
Będzie nie lubię ludzi.
Nie lubię ludzi. Masakra i nie lubię ludzi. Tak.
Masakra, jak ja nie lubię ludzi. O!
Nie. Powiem wam, ludzi się tutaj namnożyło, jeszcze zdążyliśmy obejść statek, jak nie było ludzi, teraz jest ludzi tyle, że musimy uciekać. Ale teraz już idziemy prosto na plażę zjeść jakiegoś lodzika, bo jesteśmy w końcu na wakacjach, jest taka temperatura, że
Jak nad Bałtykiem jest.
tak, jak nad Bałtykiem, dokładnie. Jest niby słońce, trochę chłodno,
W sierpniu.
A nie, na początku czerwca.
Trochę chłodno, słońce pali, więc... Ale z tamtej strony, gdzie jest plaża, wiatr tak bardzo nie wieje, jak wieje teraz.
Chyba.
Choć i tak mocno nie wieje w porównaniu do wczoraj. Usiądziemy sobie na plaży, może jakieś piwko. I będziemy odpoczywać i czekać na statek powrotny. Tak. Zobaczcie.
Wycieczki do statku.
Eksplorowanie ruin, wraków. Patrzcie, ile ludzi dojechało. Leniwych dodam. A biedne konie. O! Czwarta bryczka z koni dojechała. Narodził mi się pewien pomysł, żeby wszystkie konie uwolnić i powiedzieć, że to nie ja, że to nie moja ręka. <laughs> Ale...
Myślę, że te konie mogły być gorzej niż robi.
Ała. No, bo by się zabiły o skały. <laughs> Miałyby gorzej, bo jakby uciekały, to by wpadły do morza.
Na pewno by uciekały, by stały i nie wiedziały, co robić. Po prostu by stały.
No.
Bo tak są nauczone.
A właściciele pewnie by mnie zlinczowali. Tak. Także byliśmy u Jacka Sparrowa na kawce. Nie, bo to na Karaibach. Bardziej to kapitan Morgan. Choć też nie wiem, gdzie on urzędował. Pewnie tutaj już też był. Jego noga postała.
Ten hook. Bardziej kapitan Hook.
Tak. Ten hook.
No, ten hook. <laughs> Właśnie ten.
Ten hook.
<laughs> Ten od ręki. Bez ręki.
Hook, hak. Czarnobrody. Wszyscy tu byli pewnie. Ciekawe, kogo to statek. Poczytamy.
Piotrusia pada.
Może się dowiemy. Na razie nie wiem. Jak wiecie, to mi wytłumaczcie.
Lipnie.
Zaczynam być zmęczony. Ale na pewno nie gorzej niż wczoraj.
A ja właśnie teraz dopiero jakoś mi przyszła energia po tym statku. Jakoś tak, no, dostałam energii. <laughs> No ja mnie wiadomo, no adrenalina się podniosła tam na tym górze. Fajnie, fajnie.
Nic nie zgubiliśmy, żebyśmy się zaraz nie wracali. Bo szkoda by było.
Tak, o, kolorowa owieczka.
Się pasie się. Pasie się owieczki, czy co się robi?
Tak. Patrzcie się.
Się pasie się. Się pasie się owieczki. Boli mnie kolano.
Bo tam są. Musimy sobie sprawić taki porządny aparat, bo właśnie takie ujęcia, jak z tą owieczką
Tak, nie widać kolorowych owieczek. A wszystkie tutaj owieczki i krowy, wszystkie w ogóle chyba zwierzęta hodowlane,
i te
mają kolorowe paski na grzbietach.
pitbulle też.
Niebieskie, zielone, pomarańczowe, czerwone, żółte. Łoś, jeż, żubr, jeżozwierz. <laughs> Tak, Kaśka.
Kaczka.
Tak. Nie, wszystkie są oznaczone. Pewnie każdy tutaj ma swój ulubiony kolor i tak sobie maluje zwierzątko.
Poczekaj, bo my jakoś w złym kierunku idziemy.
Dobrym kierunkiem idziemy.
Ona jechała po prawej. Bo jak się na rowerach jeździ inaczej.
Aha, w sensie ulicy. Ale to nie wiem, mogą jechać środkiem, może nas ominą. O, ale tak, sport to zdrowie, to się ceni. A nie bryczkami. Z końmi.
Jezu, całe wieki ludzie jeździli bryczkami.
Ale teraz ludzie mają możliwość.
Nikt... Teraz jest moda na to, że wszystkie zwierzęta są takie biedne.
I te zwierzęta już powinny sobie odpocząć.
Ja rozumiem, że niektóre zwierzęta są biedne, ale też, no oczywiście, ale też nie można popadać w jakąś paranoję, że
Tak, te w Zakopanem przede wszystkim. Nie no, tu jest w miarę płasko, no spoko, okej. Nie będę tutaj się kłócił, aczkolwiek.
zaraz zabraknie miejsca.
Gdzie? Na telefonie?
Telefon?
No mamy tylko ostatni ten. O, właśnie. Idziemy teraz się wykąpać w oceanie. Tak jak obiecaliśmy, nie wzięliśmy sobie ani ręczników, nic na przebranie.
O, coś pikło.
Co? Nie, nagrywa się wszystko, spoko.
No to wyłącz.